Cześć! W ostatnim odcinku Co wybrać skupiliśmy się na temacie termomodernizacji domu, która, co tu wiele mówić, pozwala znacząco zmniejszyć straty ciepła z budynku.
Jeśli więc poszukujesz sposobów, jak przygotować się do zimy i zaoszczędzić trochę grosza, to koniecznie zobacz pierwszą część, ale też tą dzisiejszą, ponieważ także poruszymy kilka ciekawych aspektów.
Przypominamy też o gwarancji niskich cen ponad 100 produktów, jakie Castorama przygotowała po to, by zarówno te większe, jak i mniejsze zmiany przyniosły wymierne korzyści.
Pierwsza sprawa, która na początku może zaskoczyć wielu kupujących, to nowa etykieta energetyczna widoczna na niektórych produktach.
Jeśli na przykład na żarówkach, lampach, lodówce czy zmywarce szukacie oznaczenia A+++, to już go tam nie znajdziecie. Jednym z głównych celów nowej etykiety energetycznej jest poprawienie jej przejrzystości oraz zrobienie w przyszłości miejsca dla jeszcze bardziej wydajnych produktów. Znikają więc plusy przy klasie A, a wszystkie sprzęty zostają rozdzielone do nowej skali od A do G. A zatem zmywarka, która miała na etykiecie oznaczenie A+++, będzie obecnie zdefiniowana jako model klasy B lub C. Jeśli była zaś w klasie A, teraz znajduje się w przedziale od F do G. Na nowej etykiecie pojawiły się też poziomy hałasu w zakresie od A do D, czyli od najcichszego do najgłośniejszego. Mamy tu też piktogramy mówiące o najważniejszych cechach produktów, czy kod QR, którego zeskanowanie daje nam dostęp do cyfrowej karty, czyli jeszcze większej ilości informacji przydatnych podczas zakupów.
Zacznijmy od jednych z najmniejszych rzeczy z zestawienia, jakim są żarówki, i postawmy w tym miejscu pytanie, czy warto je wymieniać na LEDowe? Trzeba to jasno powiedzieć. Przez ostatnie lata postęp w tej dziedzinie poszedł z duchem czasu. Pamiętacie pewnie, jak jeszcze niedawno korzystało się z tradycyjnych żarówek, z których 95% zużytej energii przekształcane było na ciepło, a tylko 5% zamieniane na światło. Z czasem pojawiły się halogeny, energooszczędne świetlówki kompaktowe, aż doszliśmy do technologii LED. Obecnie jest ona na tyle atrakcyjna cenowo, że nie powinniśmy mieć wątpliwości przed odesłaniem na półkę starego typu oświetlenia.
Jak wspominaliśmy, na żarówkach widnieje nowa etykieta energetyczna, gdzie klasa A oznacza produkt najbardziej energooszczędny. Rzućmy więc okiem, jak wygląda ta oszczędność, porównując nie tylko klasy, ale zestawiając je z innymi typami oświetlenia. Zakładając, że czas świecenia będzie wynosił 3 godziny dziennie, po roku użytkowania jeden punkt z danym typem wygeneruje koszty na poziomie od złoty 80 do nawet 30 zł. Oczywiście trzeba założyć, że wydatek w przypadku żarówki LED w klasie A będzie największy, ale idzie to w parze z czasem świecenia, który może w tym przypadku sięgać nawet 50 tysięcy godzin, a to robi już wrażenie.
Technologia LED daje sporo możliwości, jak chociażby żarówki ściemniane, czy te z inteligentną technologią. W przypadku żarówki ściemnialnej możemy sterować wieloma egzemplarzami jednocześnie oraz kontrolować stopień natężenia ich światła, nie ma więc konieczności instalowania drogich ściemniaczy. Możliwości żarówki LED możemy zwiększyć, stosując jeszcze więcej inteligentnych rozwiązań. Wystarczy podłączyć żarówkę do sieci Wi-Fi, ściągnąć apkę i sterować światłem z dowolnego miejsca za pomocą smartfona. Taki LED daje sporo możliwości, w tym także opcję monitorowania poboru energii przez oświetlenie, co pozwoli mądrze zarządzać zużyciem prądu w domu.
Technologia LED to nie tylko żarówki, ale też cała gama lamp, które potrafią wpłynąć na wystrój mieszkania, a przy tym wpisywać się w założenia oszczędności. Wystarczy przejść się na dział z oświetleniem, aby przekonać się, o czym mówimy. Oprócz modeli z wymienną żarówką, mamy tu egzemplarze ze zintegrowanym oświetleniem, charakteryzujące się przy tym ciekawym i nowoczesnym wyglądem. Co pozwoli oszczędzić światło na zewnątrz? Z pewnością dobrym rozwiązaniem okażą się naświetlacze z czujnikiem ruchu, które rozpoczną swoje działanie dopiero wtedy, gdy pojawimy się w jej zasięgu. Mała rzecz, a mogąca przynieść realne korzyści.
Ale czy jest coś jeszcze, po co można sięgnąć ze sklepowej półki? Sięgając na przykład po bezprzewodowy programator ogrzewania, będziecie w stanie skutecznie sterować systemem grzewczym z dowolnego miejsca w domu. Wystarczy ustawić przedziały czasowe na każdy dzień tygodnia, by zapewnić sobie komfort i mieć ciepło pod kontrolą. Czasami nawet taka niepozorna otulina nałożona na gołe rury pozwoli nie tylko zabezpieczyć instalację wodną, ale też zapobiec nadmiernemu wychładzaniu cieczy podczas jej cyrkulacji. Kolejna rzecz gniazdka, które pozwalają Wam odciąć dopływ prądu od dowolnego urządzenia. Takie rozwiązanie przyda się choćby do kontrolowania pomp obiegowych z wodą, czy czasu świecenia okazałej ilości lampek na święta, szczególnie tych na zewnątrz. Jeśli zaś posiadacie w domu jeszcze żeliwne kaloryfery, to dobrze pomyśleć o zainstalowaniu ekranu zagrzejnikowego, który odbija do 90% ciepła emitowanego przez tylną część, dzięki czemu straty cieplne zostają ograniczone. Oczywiście jak mowa o grzejnikach, to obowiązkowy jest zestaw termostatyczny, czy to ten kątowy, czy też prosty. Bez względu na to, który z nich wybierzecie, pozwoli Wam to na lepszą kontrolę ogrzewania w pomieszczeniu. Okna to, jak mówiliśmy w poprzednim odcinku, prawie 20% strat ciepła. Jeśli mimo ich wyregulowania wciąż czuć dobiegający od nich przeciąg, to sięgnijcie po uszczelkę. W ten sposób powietrze wewnątrz pomieszczenia nie będzie się wychładzało. Analogicznie można też tak zrobić z drzwiami, ale innym sposobem na ich ocieplenie może być montaż tapicerki. Nie dość, że poprawicie izolację termiczną drzwi, to dodatkowo je wyciszycie, a ich wygląd znacznie się odmieni. Spójrzmy jeszcze na teren wokół domu. Do oświetlenia wybranych stref w ogrodzie mogą posłużyć solarne lampki LED, które ładują się energią słoneczną. Ich koszt jest niewielki, a kiedy zrobi się ciemno, samodzielnie się uruchamiają i potrafią świecić nawet do 8 godzin. Dom to, jak wiemy, również AGD, bez którego nikt nie wyobraża sobie funkcjonowania.
Trzeba mieć zatem na uwadze, że chociażby taka lodówka korzysta z prądu przez cały czas. Podczas zakupu zwróćcie więc uwagę na etykiety energetyczne naklejone na sprzętach. Dzięki nim będziecie w stanie porównać zużycie energii elektrycznej poszczególnych urządzeń i wybrać ten, który charakteryzuje się jego najmniejszym zużyciem.
Urządzenie, na które warto zwrócić szczególną uwagę, to lodówka, czy też lodówko-zamrażarka.
Pracuje 24 godziny na dobę i 7 dni w tygodniu. Jeśli w swoim domu macie sprzęt produkowany 10-15 lat temu, to wyobraźcie sobie, że najnowsze energooszczędne modele potrafią zużywać od 50 do 60% mniej energii. Spore rachunki za prąd wytwarza też przestarzała zmywarka. Oprócz możliwie jak najwyższej klasy energetycznej, dobrze, aby sprzęt taki posiadał tryb eko, czy wykorzystywał ciepło z uprzednio podgrzanej wody do suszenia naczyń.
Niektóre ze zmywarek posiadają nawet możliwość podłączenia ich bezpośrednio do instalacji ciepłej wody. Ale jedno jest pewne.
Porównując ją na przykład do zwykłego ręcznego mycia, można zaoszczędzić nie tylko energię, ale również zużyć trzykrotnie mniej wody. Idziemy dalej. Stojąc przed wyborem zakupu płyty ceramicznej lub indukcyjnej, możemy na pierwszy rzut oka nie zobaczyć większych różnic. Gładka, elegancka powierzchnia, wytyczone pola grzewcze, zasilanie prądem. Jednak tu podobieństwa się kończą. Szacuje się, że nagrzanie ceramiki w porównaniu z indukcją jest nawet o 50% większe, nie wspominając już o czasie tego procesu. Jeśli więc często gotujecie w domu, to zmiana sprzętu może pozwolić na kolejne oszczędności. Pamiętajcie też, że bardzo łatwo można sprawdzić, ile dane urządzenie zużywa prądu, jeśli po prostu wyposażycie się w watomierz.
Można też łatwo przeliczyć sobie, ile nas to wszystko kosztuje, co da nam większy obraz tego, ile pieniędzy po prostu ucieka nam z portfela. Wystarczy sprawdzić na etykiecie, ile watów zużywa dana rzecz i przemnożyć przez ilość godzin, w których dane urządzenie chodziło. Uzyskany wynik dzielimy przez 1000 i mnożymy przez cenę, jaką płacimy za kilowatogodzinę, która znajduje się na rachunku za prąd. Wynik można dowolnie mnożyć przez ilość dni, co też może nam sporo powiedzieć. Kochani, tym samym przeszliśmy przez dwa tematy zmian, jakie możecie wykonać. Zarówno te duże, jak termomodernizacja budynku, jak i te małe, czyli żarówki oraz wszelkie inne urządzenia, które pozwolą Wam zaoszczędzić trochę grosza.
Pamiętajcie też o akcji promocyjnej, jaką Castorama przygotowała specjalnie dla Was. No i cóż, nie pozostaje nam nic innego, jak życzyć Wam jak najniższych rachunków. Na razie.
Na razie.